Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże, witajcie kochani. Spotykamy się w drugą niedzielę Adwentu, aby stać na straży Słowa. Chcemy rozważać Słowo przede wszystkim, a to Słowo jest bardzo bogate. Dzisiaj w Kościele obchodzimy także, oprócz drugiej niedzieli Adwentu, uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Przepiękna uroczystość, która niesie nam jedno konkretne przesłanie. Chrystus pragnie uczynić nas wolnymi. Pragnie nas uczynić wolnymi od grzechu. Dlatego stawia nam jako przykład, jako wzór Maryję, która przez całe swoje życie nie popełniła żadnego grzechu, choć nie była wolna od trudności, problemów. Stawiana była w różnych sytuacjach, kiedy musiała podejmować decyzje, dokonywać wyborów. Jej wybory zawsze były zgodne z wolą Pana Boga. Tego chce nas dzisiaj Maryja nauczyć, tego uczy nas dzisiaj Kościół, dając nam właśnie Maryję jako wzór do naśladowania. Posłuchajmy Ewangelii, którą daje nam dzisiaj Kościół, nasza Matka, na dzisiejszą uroczystość. Z Ewangelii według świętego Łukasza. W szóstym miesiącu posłał Bóg anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej anioł rzekł: bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, która uchodzi za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Tekst, który chyba jest jednym z bardziej znanych. Często ten tekst też powtarzamy praktycznie codziennie. To pozdrowienie anioła skierowane do Maryi jest na naszych ustach, kiedy odmawiamy chociażby nasze codzienne modlitwy, kiedy rozmawiamy z Panem Bogiem, kiedy przyzywamy wstawiennictwa Matki Bożej, to to wezwanie, bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami, towarzyszy nam każdego dnia. Warto zatem zastanowić się, co nam towarzyszy. Co to jest za tekst, co to jest za wydarzenie. Wydaje mi się, że trochę się już przyzwyczailiśmy do tego, że Maryja dostała objawienie, że przyszedł do niej anioł, że poczęła z Ducha Świętego. Takie to jest wszystko oczywiste. Czasami wręcz wydawałoby się trochę cukierkowate. Zapominamy, że oto rozgrywa się wielki dramat. To jest dramat Maryi. Słyszy, że pocznie syna, ale nie zna męża, nie współżyła jeszcze z Józefem. Jak to się stanie? Przecież jestem dziewicą. Ale jeżeli się na to zgodzę, nawet jeżeli to sam anioł do mnie przychodzi, to karą za cudzołóstwo, a tak będę postrzegana w świecie, jest ukamienowanie. To jest wielki dramat. My sobie wyobraźmy taką sytuację, że ktoś na przykład z naszych bliskich wyjechał sobie, prawda, za granicę, wraca po 3-4 miesiącach, tak jak Maryja, która pojechała do krewnej Elżbiety, wraca i wszyscy patrzą, jest w ciąży. Czy już rozumiecie, o co chodzi? Czy gdyby ten ktoś bliski, wasza kuzynka, krewna, siostra, córka, wróciła z takiej wyprawy i widzicie, że jest w stanie błogosławionym i powiedziałaby wam, poczęłam z Ducha Świętego, czy byśmy w to uwierzyli? Pewnie byśmy chcieli znać imię tego Ducha Świętego. A jakby wpadł w nasze ręce, to pewnie nie byłby łatwy jego żywot. Właśnie jesteśmy ludźmi księgi, ludźmi, którzy doskonale znają historię Maryi, ale gdyby to nas spotkało, to nie bylibyśmy tak chętni do tego, żeby w to uwierzyć pewnie. I Maryja sobie zdaje z tego sprawę, że ludzie mogą jej nie chcieć uwierzyć, że to wymyka się z poznania wszelkiego. Ona przeżywa pewien dramat. Ale w tym dramacie, zobaczcie, nie biegnie do ludzi. Ona nie biegnie do ludzi, żeby się ich radzić, żeby z nimi rozmawiać. Ona nie biegnie do sąsiadów, do matki. Co mam uczynić, co mam zrobić? Przyszedł anioł, to mi powiedział, zgodzić się czy nie.
My często, kiedy doświadczamy jakiejś trudności, kiedy trzeba podjąć decyzję, kiedy może także doświadczamy tego, że przychodzi do nas Słowo Boga w Piśmie Świętym, które wymaga od nas podjęcia decyzji, jest trudne, to często radzimy się innych. Maryja nie radzi się innych. Maryja radzi się samego Boga. Ona rozważa w swoim sercu, czyli trwa na modlitwie dalej. I rozmawia z aniołem, czyli rozmawia z Bogiem, jak to będzie, wszystko chce wiedzieć. Pokazuje nam Maryja w tym, że powinniśmy położyć priorytet naszej medytacji, modlitwy nad narzekaniem, nad dywagowaniem, nad różnymi rzeczami, dyskusjami z ludźmi. Priorytet modlitwa. Masz wątpliwości? Przychodzą trudności, przychodzi trudne słowo. Módl się. I otrzymała odpowiedź. Czy ta odpowiedź jest wystarczająca? Czy ta odpowiedź jej wszystko wyjaśniła? Myślę, że nie. Usłyszała jakieś obietnice, ale to są obietnice, które spełnią się kiedyś. One nie są uchwytne tu i teraz, namacalne. Po prostu musiała uwierzyć, musiała zaufać Panu Bogu. I w naszym życiu mogą się dokonywać różne rzeczy, różne tajemnice, różne trudne sytuacje, kiedy trzeba podjąć decyzję i trzeba zaufać Panu Bogu. Ale zanim to nastąpi, to trzeba z Nim rozmawiać. Trzeba rozważać to w swoim sercu, trzeba trwać na modlitwie, trzeba medytować to słowo, które do nas przychodzi, które może od nas wymagać radykalnej zmiany całego naszego życia. Tego uczy nas Maryja. Ale chciałbym, żebyśmy przyjrzeli się kilku zwrotom zawartym w tej Ewangelii. Maryja ma wątpliwości. Nie w to, że Bóg tego nie może uczynić, tylko chce wiedzieć, jak to się stanie. Być może pojawia się w niej lęk, skoro anioł mówi: nie bój się. Zdaje sobie sprawę z konsekwencji, jeżeli się zgodzi. I kiedy pyta, jak to się stanie, anioł mówi: Duch Święty zstąpi na ciebie, moc Najwyższego osłoni cię. Pewnie słyszeliśmy takie tłumaczenie w naszych kościołach dzisiaj. W Biblii Jerozolimskiej, którą mam tu przed sobą i to tłumaczenie przed chwilą przytoczyliśmy, mamy moc Najwyższego okryje cię cieniem. To jest dokładne tłumaczenie tekstu świętego Łukasza.
Maryja, która słyszy to słowo, która zna historię zbawienia, która zna dzieje swojego narodu, od razu wie, o co chodzi. Dla nas może to być trudne do zrozumienia, ale przypomnijmy sobie, co to znaczy być okrytym cieniem. Kiedy Izraelici wychodzili z Egiptu, kiedy uciekali, kiedy byli nad Morzem Czerwonym i Egipcjanie ich ścigali, to Pan Bóg okrył ich cieniem. Powstał słup, z jednej strony słup ognia, po tej stronie, gdzie byli Izraelici, oni widzieli światło, mogli wykonywać różne czynności, mogli bezpiecznie iść nawet w nocy. A z tamtej strony był obłok, chmura, cień. Tak, że Egipcjanie nie widzieli, co się dzieje po drugiej stronie i nie mogli się tam dostać. Maryja otrzymuje obietnicę, okryję cię cieniem. I ona doskonale wie, co to znaczy. Jeśli mi zaufasz, jeśli się zgodzisz, żebym dokonał wielkich rzeczy w twoim życiu, zaufaj mi, to ja sprawię, że będziesz niewidzialna dla swoich wrogów, dla swoich przeciwników. I rzeczywiście, kiedy czytamy Pismo Święte, nie ma tej historii żadnej zapisanej, żeby ktoś źle traktował Maryję, żeby jej ubliżał, żeby doświadczała jakichś konsekwencji tego, że się zgodziła. Okryta cieniem, chroniona przed wrogami. Wróg nie będzie miał dostępu do ciebie. To jest lekcja dla nas. Jezus każdemu z nas mówi: mam dla ciebie plan, zaufaj mi, a okryję cię cieniem. To nie znaczy, że nie miała trudności w swoim życiu Maryja. Ona miała te trudności. Musiała uciekać do Egiptu, prawda, z Jezusem i Józefem. Rzeź niewiniątek. Zobaczcie, później trudności, kiedy o Jezusie mówili, że jest opętany przez złego ducha, że odszedł od zmysłów. Ona miała trudności w swoim życiu, ale te trudności cię nie zniszczą, bo ja okryję cię cieniem. Nie będą mogły cię złamać te trudności. Tylko mi zaufaj, mówi Bóg. Maryja to uczyniła. Okryję cię cieniem. Mówi także Bóg do mnie dzisiaj. Czy mu na to pozwolę?
To znaczy, czy zgodzę się na Jego plan do mojego życia, który może być niełatwy, mogę go nie rozumieć. Obietnice dane przez Pana Boga mogą się wydawać bardzo odległe, ale jeżeli zaufam, mogę być bezpieczny. On będzie mnie chronił. I jakby na dowód tego, że to zrobi, podaje anioł historię Elżbiety. I w naszym tłumaczeniu w języku polskim czytamy, że Maryja słyszy słowa od anioła, że krewna jej Elżbieta w swojej starości poczęła syna, dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Gdybyśmy sięgnęli do Pisma Świętego w języku angielskim, znajdujemy tam takie tłumaczenie, które jakby odkrywa przed nami kolejną perspektywę. I czytamy w Piśmie Świętym w języku angielskim: z Bogiem bowiem wszystko jest możliwe. Z Bogiem wszystko jest możliwe. Te dwa tłumaczenia, one siebie nie wykluczają, ale uzupełniają. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego, to znaczy On wszystko może zrobić bez udziału człowieka. On mógł nas zbawić w dowolny sposób, jaki by sobie wymarzył. Bez naszego udziału, bo dla Niego wszystko jest możliwe. Ale z Nim też wszystko jest możliwe. Po to Bóg dał nam oczy, po to dał nam ręce, nogi, żebyśmy my działali. To Ty działaj. Bóg chce zbawić przez człowieka. Bóg chce nieść Ewangelię przez człowieka. Chce się mną i Tobą posłużyć, jak narzędziem. Czasami mamy obawy, czy podołam, czy dam radę, czy mam wystarczająco dużo sił, energii, pomysłów, żeby coś zrobić, jakąś misję, zadanie we wspólnocie, w parafii, w której posługuję. Czy dam radę? Czy dam radę kolejne dziecko przyjąć jako matka, jako ojciec? Czy damy radę z piątką, z szóstką dzieci? Czytamy, z Bogiem wszystko jest możliwe. Zaufaj. Zaufaj mi. Ze mną wszystko jest możliwe, bo ja okryję Cię cieniem. Ja mam moc, żeby to słowo Ewangelii stało się w Tobie ciałem, żeby Ewangelia stała się konkretem w Twoim życiu. A dzięki Tobie w życiu drugiego człowieka. Maryja zaufała.
I obietnica, że będzie błogosławiona między niewiastami, że będą ludzie wspominać jej imię, wypełniła się. Minęło 2000 lat od tej chwili, od zwiastowania, a o Maryi słyszał każdy człowiek prawie. A o Maryi powstają pieśni, a o Maryi ludzie pamiętają i przez jej wstawiennictwo się modlą. Czy dlatego, że była piękna? Czy dlatego, że była nadzwyczaj mądra? Nie. Dlatego, że zaufała nadziei, jaką dał jej Bóg. Zaufała Słowu i to Słowo zwyciężyło w niej. To Słowo może zwyciężyć także w twoim życiu. Więc nie bój się, nie bój się, bo Bóg okryje cię cieniem, jeśli tylko pozwolisz Mu działać w twoim życiu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Do zobaczenia.